Siema widzowie, a to jest dla nas bardzo ważny czas. Robimy odcinek. Będziemy atakować bunkier, zostanie za kilka minut otwarty. Mamy tutaj strasznie dużo wojsk, specjalnie na tą okazję. W zasadzie to już nam się pokazuje, że jest. Jest! Otwarte! Będziemy wjeżdżać. Do wozu! Jedziemy ostatni! O. Lepiej nie jechać pierwsi. Siadaj na działko! Specjalnie na tą okazję. O, striker obok nas. Niech te drzwi się zaraz otworzą. Cofamy, cofamy. Może niech ten striker będzie e, przed nami i przed tą ciężarówką. To lepiej. No wszyscy... Oni się e, dopiero teraz ustawiają. Trzeba było się ustawić na samym początku, no ale... Jak to teraz robię? Trochę... O! O, coś słychać. Nie ciekawi. No i się zaczęło. Nie ma odwrotu. Nie ma odwrotu. Teraz albo przetrwamy, albo zginiemy. Dobra. Sie... Jeszcze chodźcie do tych pojazdów. Nie zostawiajmy ich. Idziemy powoli. O, tutaj jest kas. Kas. Zaraz nic. Ja go nie czuję. Patrzę także.
Nie czujesz dlatego, bo jesteś w pojeździe.
A. To dlatego, dobra. Myślałem, że...
Albo będzie przez to, że masz maskę.
No mam maskę, dlatego.
Ej, słuchać mnie?
Ja nie wiedziałem.
Tak, słuchaj.
Ej. Generale, włącz działko.
Okej.
Zapomniałem, że jest włączony.
O, dzięki.
Pamiętajcie, że jak któryś z, pamiętajcie, że jak któryś z naszych padnie, no to leczyć.
No, a jak e, <sighs> od razu nie będziemy jechać od ra- e, pierwszy, bo to jest bardziej bezpieczne, zwłaszcza że jest taki korytarz, gdzie na pewno jedno auto zginie. Zostanie zniszczone. O Jezu, słychać już strzały.
Polecam się, na tym, na tym etapie polecam się trzymać blisko tej ściany yy, prawej. Bo jak się trzyma lewej ściany, no to, no, no to atakują.
Ciężarówka przed nami właśnie. Nie wiem, co robi.
Ona?
No.
To jest. Miejsce sobie robi. Bo w bunkrach często dużo osób jakby po prostu podjeżdża tak jak najbliżej. Tutaj zazwyczaj pierwszy pojazd wybuchnie. Tak, mi się wydaje.
O nie.
Proszę pana, niech pan mi dział... O, już działko przeładowuje, spokojnie.
O, wy... coś wybuchło tam. Snajper to... Nie, dla nas to jest czołg na kołach. Teraz to się nie chcę być. No w sumie to też...
Na bunkrach są dwie taktyki tak naprawdę.
Tutaj jest najgorsze.
Idź generale, bo tutaj zestrzeliwuję ich.
Na, bu
Tutaj nie ma.
Dobra, le, le, le.
na bunkrach, na bunkrach się robi dwie, dwie taktyki.
Idź pan.
Albo siedzisz w końcowym pojeździe i siedzisz, albo atakujesz.
Ja wolę z tyłu. Większe szanse na przetrwanie.
Zaś ja, zaś ja wolę bardziej atakować. Mi... Fajniejsza frajda jest z tego. Właśnie tutaj się już pojazdy zaczy... tutaj większość, większą rolę już zaczyna robić piechota, bo wcześniej to pojazdy się nie bały, a teraz to jest jakby tak powoli, by nie wybuchnąć.
No, teraz to się boję. To się...
Najgorsze można powiedzieć, że są korytarze, gdzie już e, pojazdem nie będziesz. W końcu nie masz osłony.
Generale, ale naszym się da wjechać.
Nie, nie. Ale i tak, bo wtedy będą nas wykorzystywać jako osłonę i dostaniemy pociski z ciała. I to tak dużo. Nasz pojazd ma tylko dwa tysiące, e, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy H P.
Najlepsze są tak naprawdę trzy najlepsze pojazdy. Ten pierwszy, co jest, drugi i trzeci, który ja posiadam.
No.
Który został tam na początku.
Zamyka się kolejna brama z nami. Bo zawsze kiedy zamykają się te...
A dużo ludzi już od nas zginęło, generale.
E, po tej misji, po tej misji mam pomysł, abyśmy zro, e, zrobili tak ulepszenie w bunkrach, że kiedy się zamykają drzwi, to wypuszczamy gaz, gdzie no już nie przeżyją.
Mm. Trzy osoby.
Bo oni tego na szczęście nie mają, chociaż mają jeszcze granaty gazowe, ale nie mają płytki. To są strasznie
W bunkrach jest bardzo potrzebna amunicja.
Wiem. Ile mamy, ile mamy jeszcze amunicji w ciałku?
Ja osobiście tak najbardziej pod bunkry polecam sobie kupić tak z dwie witaminki. Jedną zażyć gdzieś właśnie jakoś na tym korytarzu, a drugą zażywać pod końcówką, kiedy się już będzie na piechocie.
O!
Generale, ja to kameruję.
O, tutaj po...
Ja to nakameruję, żebym miał dla dzieci pokazywać.
Dobra.
Co tu się działo zna, u nas na, w Afganistanie, co nie?
To nie jest Af... To nie jest Afganistan.
Co pan, co, co on generał mi napaplał?
Gdyby nie pojazdy, to tak naprawdę już by wiele osób nie żyło.
Prawda? I w tym także my mieliśmy. Tylko tutaj wielka rakieta, tylko w nią nie strzelać.
Są tak naprawdę trzy grupy na bunkrach. Jedna wystakowani gracze, którzy chodzą na piechocie zazwyczaj. Druga też od piechoty, czyli tacy jakby początkujący. Nie chcę mówić, że słabsi, ale no, z mniejszym doświadczeniem. O. A trzecia to jakby kierowcy.
Co, co?
Kierowcy i działka.
Jeszcze generale, mamy rannego.
To jest co? Ale nie możemy nic zrobić. Uleczyłem go na szczęście. O, dużo z naszych leży.
A jeden się chowa sam.
Podnoszeni są, bo, podnoszeni są, bo tutaj się łatwo jest o bandaże.
Chyba dalej już nie pojedziemy.
Nie, tutaj jest...
Wysiadam, generale. Generale, wysiadam, wysiadam. Idę na piechotę im pomóc.
Okej. Dobra, ja także zostawiam pojazd.
Tutaj piechota, piechota często pada, ale jest tak dużo ludzi, że oni sobie pomagają.
Dobra.
Przepuśćmy pojazdy pierwsze.
No, tak najlepiej.
Generale, mam karabin snajperski. Em, w bunkrze, by się przyda. No akurat nam się przyda.
Na pewno się przyda.
Tutaj już trzeba pojazdy opuścić.
Tutaj piechota.
Wchodzi rola piechoty. Piechota jest najważniejsza w tym wszystkim.
Potem z ewakuacji... E, zaraz, co będzie? Teraz nie pamiętam. No.
Tu- Tutaj będą, tutaj będą atakować nas z machine guna.
O, jak za czasów drugiej wojny światowej.
Z góry.
Tutaj także były takie piękne.
Wła- mm. Największa porada? Trzymać, trzymać, trzymać się ściany.
Wiecie, wchodźcie, wchodźcie ludzie, wchodźcie szybko, ja was chronię, tyły.
Polecam, wa- polecam wam tutaj ro- y, nie, zbytnio nie raszować, jak się nie jesteście pewni. Jak nie jesteście pewni swoich umiejętności.
Nie, ja nie jestem pewny tutaj.
Ja już, się, ja już jestem. Ja już wystarczająco bunkrów zrobiłem w życiu, żeby czuć się pewnym. Pole- Bunkry są bardzo dobrym zarobkiem. Polecam wam często szukać, szukać bunk- serwery, gdzie bunkry będą za jedną lub dwie bazy.
Winda! Wszyscy do windy! Z tyłu najlepiej.
Generale, wyłączyłem sobie laser i latarkę, żeby było mi ułatwienie.
Yy, widzicie mnie? Mój nick, name?
Tak.
No to polecam tutaj, każdemu polecam tutaj pójść, bo z tego boku jesteś pod ostrzałem działek. Jakby jednostek ich. O. Wrogich jednostek.
Zaraz będziemy jechać.
Jesteście...
Ja mam włączony tylko laser. Nie mam amunicji do pistoleta.
A jaki pan ma kara, ten kaliber czterdzieści pięć milimetrów i pięć na pięćdziesiąt sześć?
Nie. Nie, ja mam... Ja mam te karabiny tam.
Mogę coś powiedzieć, mogę, mogę coś powiedzieć widzom?
Tak.
Największy błąd, jaki ja robię i go się nie mogę nauczyć nie robić, to jest, że ja sobie za- zostawiam tam po trzy naboje w pew- jednym magazynku.
Jakby nie kończy...
Ja powiem dla widzów też taki wie- największy błąd robię.
O kurczę, ile was?
Robię zawsze największy błąd, że sam się fokusuję naprzód, a zawsze leżę. Rannych mamy, weźcie.
Wiem.
Oho, ła, leżę, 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 leżę.
Maski.
Sorry.
Dlatego maski gazowe się przydają.
Ale nie, bo mnie nożownik zadźgał. Podniesiesz? Witaminka. Właśnie dlatego lepiej, właśnie dlatego lepiej zostawić sobie później, na później witaminę.
Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
O, tutaj będą po tych schodach.
Tutaj dużo nożowników jest, bo to jest mały dystans.
Ale po schodach.
Polecam często chodzić, gdzieś wchodzić do jakiejś środkowej windy. Czy albo do pierwszej, albo do środkowej.
No to wchodzimy.
Nie wiem, do pierwszej, bo do pierwszej jest najwięcej ludzi.
To ja to środkowe. Dobra.
Chyba.
Smarno.
A pan generał wie, że mamy, jesteśmy pomie...
Naprawdę?
A pan, czekajcie!
Ja, ja...
A pa, pan generał wie, że my jesteśmy pomieszani U S A z Polakami?
Oj, wiem. Mam stary krój.
Połowa Polaków, połowa z U S A.
Dobra. Bo my walczymy z Rusją.
dwudziestu z U S A i piętnastu z Polski. Znaczy pięciu z Polski. Jezu, boję się trochę, że zginę na tej wojnie.
Oj.
Tutaj to już
Ja to jak najbardziej rozumiem.
tutaj już jest koniec tego bunkra, według zwiadowców.
Bo jest koniec.
Przygotowywaliśmy się do tego tak długo.
Nożownik!
Tutaj polecam wam tutaj już biec, bo oni raczej większość już zrobią. Nasi. Nasi sojusznicy czy jednostki.
Ja tutaj już nic praktycznie nie widzę. Strzały... Nie mam jak zobaczyć w
Leżę, leżę, pomóż się!
Biegnę. Pomagam każdemu w kroku widzę.
Znów leżę.
Oła, leżę też.
Skąd oni?
Leżę też. Nadal.
Ech!
Polecam wam, polecam wam cofać, jak macie loa.
Zabieram siebie stąd. Chodź, ewakuacja. Ulecz się. Każdy, każdy żyje?
Tak.
Żyję.
Dobra.
Yy, dobra, no to tradycja.
To już jest koniec. Teraz tylko to pełnić tradycję.
I ostatni magazyn się wywala.
Ja swoje ostatnie naboje wywalam.
A też.
Ja zawsze.
Ja dla pamiątki porzucam tutaj broń.
Ja mam z magazynki, z pięć magazynków po jeden nabój. Nie, skończone. Fajne jest w Black Hawku to, że jak się, że czasami jakby nie pokazuje magazynku, jak chyba nie masz bodajże. Jej!
Dziewię- dziewiętnasty level mam.
Pieniążki!
Ja piętnaście.
Pie- a ja mam pieniążki!